W imię Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witam Was, moi kochani, w kolejną niedzielę pasyjną, już trzecią, kiedy nie możemy zgromadzać się w naszych kościołach. Posiada ona łacińską nazwę Judica. Jest piątą niedzielą pasyjną. Słowo Judica wiąże się z sędziowaniem, ale nie takim piłkarskim czy też bokserskim, ale z byciem sędzią. To słowa zaczerpnięte z pierwszego wersetu Psalmu 43. Bądź sędzią moim, Boże, i rozstrzygnij spór mój z narodem bezbożnym. Bądź sędzią moim, Boże. Pan Bóg jest tym, który jest sędzią sprawiedliwym. Tego od sędziego wymagamy. Ale bycie w sądzie, czy też w obliczu sędziego chyba nie kojarzy się nam zbyt dobrze, bo przecież nie chcemy zasiadać, czy to na ławie oskarżonych, czy to będąc świadkami w jakiejś sprawie. Rola sędzi kojarzy nam się z wydawaniem wyroków, najczęściej wyroków skazujących. Ktoś za swoje przewinienia dostał karę więzienia, grzywny, bądź dotknęła go inna kara. Bóg rozsądza sprawy. Rozsądza sprawy pomiędzy nami. Daje nam przykazania, żebyśmy wiedzieli, w jaki sposób mamy żyć. Bóg mówi, czego oczekuje od nas wobec siebie i w jaki sposób mamy kształtować relacje pomiędzy nami. Ale ta najważniejsza decyzja miała miejsce na krzyżu Golgoty. To tam, kiedy Chrystus umarł za nasze grzechy, zostaliśmy przez Pana Boga usprawiedliwieni. Tym usprawiedliwieniem mamy żyć. To usprawiedliwienie powinno nam dodawać otuchy właśnie teraz. Powinno nam dodawać nadziei i powinno wzbudzać w naszych sercach radość i szczęście. Jesteśmy usprawiedliwieni. Należymy do naszego niebiańskiego Ojca.
Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służył i oddał życie swoje na okup za wielu. To hasło rozpoczynającego się tygodnia. To też słowa z Ewangelii Mateusza, które mówią o tym, dlaczego Chrystus przyszedł na świat. Oczywiście to jeden z wielu powodów, żeby służyć, żeby oddać swoje życie na okup, żebyśmy zostali uniewinnieni i usprawiedliwieni. Nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć. A my mamy być podobni do Niego. Również mamy usługiwać. Usługiwać tym wszystkim, co mamy. Dobrym słowem możemy do kogoś zadzwonić, porozmawiać z nim. Możemy kształtować nasze relacje domowe. Możemy być ze sobą w naszych domach, w naszych rodzinach. Możemy tam właśnie, w naszych domach, tworzyć Kościół, społeczność świętych, społeczność ludzi, którzy wiedzą, że zostali usprawiedliwieni przez Chrystusa. Niech Pan Bóg pobłogosławi tą dzisiejszą niedzielę. Amen. Módlmy się. Panie nasz i Boże, dziękujemy Tobie za kolejną niedzielę, za kolejny dzień, który nam darowałeś. Dziękujemy Ci za Jezusa Chrystusa, który przyszedł na świat, aby nas zbawić. Dziękujemy Ci za dar zbawienia, za to, że jako sędzia nas usprawiedliwiłeś. Prosimy Ciebie, Panie, abyśmy przyjęli to, że jesteśmy usprawiedliwieni. Pomimo tego, że może nie czujemy się godni ani dostatecznie dobrzy, ale Ty jesteś naszym lekarzem. Wspieraj nas, pomagaj, błogosław, dodawaj nadziei i cierpliwości. W imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Zostańcie z Bogiem.